Są takie produkcje, do których aż muszę wstać, chociaż produkcją to jest w ogóle ciężko nazwać, więc jeżeli komukolwiek, kiedykolwiek do głowy przyjdzie, żeby to w ogóle obejrzeć, to jest naprawdę rzesza innych, ciekawszych rzeczy do zrobienia, między innymi obieranie ziemniaków, solenie fasoli, ewentualnie możecie, nie wiem, po prostu biurko wylizać, wszystko co sobie wyobrazicie, co nawet będzie ohydne, i tak jest lepsze niż zobaczenie tego czegoś. I generalnie tego materiału nawet nie będę montował, dołożę tylko kilka fragmentów z tego godzinnego syfu. I to tak tyci tyci, bo większości się nie da tutaj pokazać, dlatego że jest to snuff movie. I to jest spod ręki Lucifera Valentina, którego kiedyś miałem okazję, no obejrzeć to duże słowo, bo wyłączyłem po 20 minutach, Slaughtered Vomit Dolls. Siedziała laska, ktoś to kręcił ziemniakiem i ona tak wymiotowała i to żarła, wymiotowała i to żarła i tak w kółko. No i po prostu się zastanawiałem, po co ja mam to oglądać. No jest to obrzydliwe, ale już po prostu też dużo widziałem, więc niekoniecznie mnie tam od razu wywala z kapci, jak widzę takie rzeczy. Natomiast to jest to zupełnie bezwartościowe i teraz oczywiście wkraczają tutaj jeszcze elementy gore, aczkolwiek no dla tych ludzi, którzy piszą na przykład pod Terrifierem albo innymi produkcjami tego typu, gdzie jest mocne gore, że po co to oglądać, to jest gore dla samego gora, fabuła jest szczątkowa. To w tym jednym wypadku mogę tylko powiedzieć to zdanie, to obejrzyjcie ten film, to gówno, to ścierwo i wtedy mi powiedzcie, że Terrifier jest gorem dla gore. Nie, to gówno jest gorem dla goru, jest soft cimci rimcim dla soft cimci rimcim, jest żyganiem, szczaniem i sraniem po prostu pod siebie i to jest losowa zlepka scen, które są jakoś tam dynamicznie przemontowane, nagrana kamerką, nagrane całość jest kamerką wujka z wesela po prostu, z łapci, no i się bawimy, tylko że nie, bo po 20 minucie, a trwa to godzinę z hakiem, już byłem zmęczony, ale musiałem dobrnąć do końca. Dlaczego? Bo właśnie nie powiedziałem jeszcze tego. Jak myślicie, że sam sobie to włączyłem do omówienia, tak sobie siedzę, się nudzę i myślę, o, jakieś najgorsze gówno świata bym włączył. No nie, mam trochę innych jeszcze materiałów do zrealizowania ciekawszych. To mi polecił jeden ze wspierających, a mianowicie najnowszy rekin, duży rekin już, bo wielogłowy rekin, Bexi, któremu ten materiał dedykuję. Natomiast ja wiem też, kto to jest Bexi, bo jogo żem poznał i wiem, co wstawia na Discordzie na jedynym plus 18 kanale, jaki mamy, NSVW. Serdecznie zapraszam. Jak zobaczycie, co tam wrzuca, to się domyślicie, czemu on to w ogóle włączył, a potem czemu mi polecił. Chociaż nie wiem, czy polecił, po prostu powiedział, <laughs> żebym to obejrzał w ramach wsparcia. No i tak, no obejrzałem, okej. Przyznaję, z 5 minut pod koniec przewinąłem, bo po prostu kolejna baba wypinała dupę, już mi się znudziło. No to serio, no jak już miałbym oglądać tego typu rzeczy dla jakiejkolwiek uciechy, no to na pomarańczowej platformie jest to przynajmniej w lepszej jakości zrobione.
A tutaj nie będę opowiadał o <laughs> fabule, tak. Nie, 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 no szanujmy się, nie ma tutaj takiego słowa. Nie będę opowiadał o tym, co się wydarzyło, bo tam się absolutnie kurwa nic nie wydarzyło. To jest po prostu kręcenie i świecenie dupą i nie tylko dupą. I na serio, szczanie i znowu jest żyganie, tak jak w slauthered Vomit Dolls i potem ktoś to żre i potem znowu żyga, a potem ktoś komuś obcina japę i tam też se puszcza pawia. Nie, no to po prostu, słuchajcie, jest taki pasztet, że jestem absolutnym antyfanem argumentu w stylu, że o, jak ktoś zrobił szokujący film, to pewnie jest psychopatą albo ma zryty beret. I nigdy tego nie używam, no bo takiego Terrifiera no zrobił po prostu sobie ziomek, który lubi gore, jakąś tam fabułę zaimplementował. Ona nie jest wysokich lotów, nie jest on dobrym scenarzystą, ale sobie zrobił, okej? I tyle. Nie uważam go za psychola z tego powodu. Nie każdemu się to musi podobać, no jest to taki podgatunek horroru brutalny i tyle. Natomiast jest wyjątek właśnie przy tego typu ścierwach, bo filmem tego nie nazwę, gdzie użyłbym tego stwierdzenia, że no trzeba być po prostu jebniętym, żeby to zrobić, chyba że w formie jakiegoś, nie wiem czy taniego porno, ale powiedzcie mi, kto będzie chciał oglądać, jak randomowe laski albo jakiegoś dropsa se dolewają i się tym faszerują i potem wymiotują jedna w drugą, albo szczają po sobie. Ja rozumiem, że są fetyszyści, na przykład Bexi, bo mi to polecił przecież, no to tak, to dla tych ludzi. Z drugiej strony ktoś powie, ale to ma obrzydzać, a nie się podobać. Jasne, tylko jeżeli to nie ma żadnego kontekstu, jeżeli to jest bez żadnej otoczki, jeżeli to są sceny dla samych scen, to nie wiem, no mogę iść zaraz tutaj na panele się zlać, se to polizać i będę miał ten sam rodzaj rozrywki, tylko w 5D, bo jeszcze to poczuję, tak? Poczuję ten smak, więc no tutaj mniej więcej takie rzeczy się dzieją. Jakieś tam tyci urywki widzicie, bo reszta jest po prostu absolutnie niedopuszczalna, żeby na YouTubie pokazać, więc to jest taki krótki dzisiaj materiał bez cięć. Po prostu to jest mój jeden taki dłuższy, dłuższy w sensie bez cięć, ale krótszy jak na materiały inne, które wrzucam, wywód na temat tego, że trzeba być zjebem, żeby kręcić takie rzeczy, tak uważam. Wyjątkowo sobie pozwolę użyć tego argumentu i serio nie wiem, czemu ktoś miałby to chcieć oglądać, nawet jeżeli dla samego obrzydzenia w sobie, no to nie wiem, idź zjedz gówno czy coś. Może będzie fajnie. Dla mnie to nawet nie ma skali, żeby to ocenić, więc zostawiłbym nawet nie 0, bo 0 to już zdarzało mi się wystawiać nawet jakieś ujemne oceny. Tutaj w skali 10-gwiazdkowej ja bym zapodał takie minus 14, wydaje mi się. Nie wiem, czy kiedyś wyżej albo niżej postawiłem. Może coś tam jeszcze było, jakieś minus 8, minus 12 przy jakichś dziwnych, tragicznych rzeczach, nie pamiętam. Więc tutaj taka ocena by była, minus 14 na 10. To już nawet, <laughs> nie wierzę, że to powiem, ale japoński króliczek doświadczalny był lepszy. To też były tortury dla tortur, ale kurde, to nie jest aż... Znaczy też jest ziemniakiem nakręcone i też nie ma to żadnej wartości w sobie poza tej takiej gorowej i obrzydzania, ale kurde, jeszcze jakoś to było tak sklejone, że tam faktycznie było gorowo, a nie, że po prostu 3/4 z tej godziny to baba, co świeci dupskiem. I to jeszcze z takich ohydnych jakichś kątów to pokazane, wiecie, ona sika, to jest spod spodu kamera ustawiona, ona osikuje tę kamerę, potem wymiotuje i tam ktoś jej łapę do japy wsadza, ona znowu żyga i <laughs> ja zaraz dostanę chyba demonetyzację na tym materiale, ale dobra, w piździe to mam w sumie. Tak szczerze, to jest taki krótki materiał na ten temat. I Bexi, jakbyś chciał jeszcze w kolejnym miesiącu zostać na poziomie tego bonusu, to po prostu zmień kategorię filmów do polecenia mi. Ja już nie będę przyjmował tego typu rzeczy, ponieważ o każdym tego typu filmie, czy spod ręki tego gościa, bo ma ich jeszcze kilka, poza Slaughtered Vomit Dolls, które kiedyś z własnej woli włączyłem, dlatego nie oglądałem do końca, bo stwierdziłem, że po co, no to o każdym tego typu snuff mówi się, czy o większości znacznej, a na pewno o jego dziełach. Powiem po prostu to samo, więc to by był... Mógłbym wrzucić ten materiał jeszcze raz, tylko nazwać go inaczej. I to myślę o wszystkich tych, prawie że wszystkich snuff moviesach, a oglądalne, bezwartościowe, bez żadnego kontekstu. Ścierwo, które nie wierzę, że zrobił człowiek jakkolwiek stabilny psychicznie. I tyle. Idę po prostu, jak to mówił kiedyś z 15 lat temu taki motylek na YouTubie, nie wiem czy kojarzycie, boomerzy może będą wiedzieli. Idę się wysrać na niego, ja mam to wszystko w dupie i dziękuję Państwu za uwagę. Proszę mi już nie polecać snuffów, bo no nie planuję omawiać, chyba że jakiś taki serial będzie, który ma jakikolwiek kontekst albo jest po prostu trochę chociaż lepiej zrobiony, bo ja oczywiście rozumiem, że to ma wyglądać, jakby to były prawdziwe nagrania, więc nie oczekuję jakości 4K, ale lepiej zrobiony w sensie pomysłu na to, tak, żeby była jasność. No i to tyle ode mnie, Bexi. Podziel się, co sądzisz o tej wspaniałej produkcji. Ja wiem, że też chyba pisałeś na streamie u mnie, że cię zniesmaczyła scena z jelitami. Okej, ona jest mocna, to się jeszcze tak odniosę tylko na koniec. Tylko że jest tak abstrakcyjna, że ja po prostu siedziałem z pokerface'em, bo jeżeli komuś wyrwiesz wszystkie bebechy, a on dalej żyje i krzyczy, to nie ma żadnego sensu, więc mnie to nie przeraża, bo to widzę, że jakąś szynkę położyli, czy jakąś kaszankę i potem rozciągają to i gryzą i znowu bełtają się tam, czy na to. No tak to wygląda w tym filmie po prostu, tak. Byłoby to faktycznie może dla mnie przynajmniej, bo widziałem dużo już syfu, takie niesmaczne, gdyby to było jakkolwiek realistyczne, a to jest abstrakcja, to jest bajka dla dorosłych, więc mnie to już po prostu chyba nie rusza za specjalnie, serio. Wiem, że jak ktoś, kto nie siedzi w tego typu kontencie w ogóle albo w horrorach też mało i włączyłby coś takiego, to może go zmieść z planszy. To żeby była jasność, uprzedzam. Nie róbcie tego, nie włączajcie. Jest to dostępne gdzieś w internetach, no bo przecież nikt nie będzie płacił za to chociażby złamanego grosza, no szanujmy się.
Natomiast, no jak już widzieliście jakieś podobne rzeczy, może będziecie mieli tak jak ja, jeżeli ktokolwiek jednak zdecyduje się włączyć, że no to jest zbyt absurdalne, żeby to w ogóle przerażało, nie smaczyło czy coś, także idź ta panie w uj z takimi filmami, znaczy filmami. Dobra, to jest produkt gówno podobny. Dziękuję za uwagę serdecznie. Widzimy się w kolejnych. Kto z was dotrwał do końca, zostawcie hashtag WTF po prostu, albo po co, dlaczego. Trochę pocierpiałem, ale to tylko godzinę trwa. Chociaż w przypadku tego dziadostwa to aż godzinę. No i co, idę sobie. Idę sobie, słuchajcie, obierać marchewkę odbytem. Dziękuję, trzymajcie się. Do zobaczenia. Nie wiem, za co dziękuję, za uwagę, tak. Pa.
I'm gonna look for a nice place to sleep that isn't so goddamn cold.